I witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Strefy Piradiacji. Ostatnim razem odnaleźliśmy ducha, któremu niestety nie poszczęściło się w walce z, e, z kontrolerem, którego to my musieliśmy załatwić. E, tak niestety właśnie bywa. E, na dodatek pojawiły się nowe pytania. Właściwie nie uzyskaliśmy, nie uzyskaliśmy żadnej odpowiedzi. Może poza tym, e, iż wiemy już, że mm, to, co powodowało mm, emisję i co powoduje zombifikację ludzi w strefie, jest stworzone przez człowieka. I to tyle właściwie, co wiemy. Dodatkowo jeszcze pojawiła się kolejna postać, właściwie dwie kolejne postacie. Mianowicie jakiś staruszek i jeszcze przewodnik. Prawdopodobnie od przewodnika będziemy mogli uzyskać więcej informacji, ponieważ był on związany podobnie jak staruszek, który przypuszczalnie, który mogę przypuszczać, że jest doktorem. Byli związani oni z grupą Striełoka i być może, jeżeli do niej dotrę, być może wtedy okaże się coś więcej i dowiemy się czegoś o nas samych, dlaczego właściwie my mamy zabić Striełoka, o co w tym wszystkim chodzi tak w ogóle. Także myślę, że możemy ruszać, tylko jeszcze się... Jeszcze podjem trochę i założę kombinezon ducha, który ponoć... Kombinezon ponoć jest e, magiczny. Magiczny w tym sensie, że regeneruje zdrowie, aczkolwiek prawdę mówiąc, jakoś w to wątpię. No, co jest? Czyżbym był za gruby? Tu jeszcze są jakieś skrzynki. Chyba jakiś prezent na pożegnanie dostajemy. I to dosyć hojny prezent. Zdaje się, że jeszcze niżej musimy zejść. Okej, dotarliśmy chyba do jakichś kanałów, gdzie byli albo ludzie, albo jakieś mutanty tutaj się czają. Zaraz coś tam zobaczymy. Na górze coś się dzieje, na powierzchni jest jakaś rozruba. Słyszę helikopter, słyszę strzały. Nie wiem za bardzo, co się dzieje. O cholera. Uciekł? Nie zaatakował? Czemu ten snork uciekł? A kolegę prowadzi. No chodź tu, chodź tu.
O nie, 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 nie. No i dobra, skoro już jesteśmy w takiej sytuacji, to możemy sprawdzić, czy faktycznie ten kombinezon regeneruje nasze, nasze zdrowie. Ale widzę, że nie. E, czyli tak jak myślałem, że to jest zwykła podpucha, bardziej legenda, ewentualnie bug w grze. Co wcale nie jest takie fajne. Co my tu mamy? Jakiś śluz. Nie wydaje się to radioaktywne, aczkolwiek nie będę tego dotykał. Dobra, nikogo nie ma, czysto. Ten śluz widzę, że świeci w ciemności. Widzę, że tędy też się przedzierali, a... A to nie żołnierz, to jest... E... monolit. O cholera. Zaczyna się tutaj gorąco. Ścigają nas snorki. Na górze coś się dzieje. Nie wiadomo co. Co to jest? Czyżby to była anomalia? Nie, to wygląda jakby z rury. Tam są jeszcze zombiaki. Nie wiem, czy ja chcę wychodzić na powierzchnię. W porównaniu z tym, co tam się dzieje, tutaj jest całkiem przyjemnie. Wow, cholera. Giń. No. Kończy nam się amunicja. To bardzo niefajnie. Sprawdzimy, jak tam stoimy z karabinem. Też niedobrze. Też ledwo przejdziemy, ale bym się władował ogień. Okej, ale tak czy jak zdaje się, że musimy tędy iść. Dobra, uzbrójmy się w naszą zaufaną strzelbę.
Yy, mieliśmy zlikwidować jakąś grupę. No, prawdę mówiąc, mieliśmy ważniejsze rzeczy do roboty niż uganianie się za jakimiś bandytami. Czy tam ktoś jest? A, tak to wy... Tak to wyglądało, jakby ktoś tam właśnie był. Pokaż, co masz. Apteczkę i naboje, których nie potrzebujemy. Ja tutaj wykonam szybki zapis i zaraz wracam. Dobra, możemy ruszyć dalej. Zobaczymy, co się kryje za tą hałdą. Nie, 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 nie. Cholera. Nie. Nie tak to miało wyglądać. No nie, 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 nie. Au. Moje uszy? Czyli jednak mogłem strzelać w baryłkę. No tak, przecież w każdej strzelance są wybuchające beczki. Zapomniałem o starej zasadzie. I znowu ten śluz, na który się natknęliśmy wcześniej. Dobra. Ominęliśmy go. Okej, mamy do wyboru. Czy tu jest... Czy ja dobrze... Okej. Z niby olbrzymem nie mam ochoty się... O Jezu! Ech, no dobra. Niech i tak będzie. Dobra, jesteśmy cali i zdrowi i ruszamy dalej. A wiem już, że tu są... Co tam tak miga? Wiem już, że tu są snorki. Dlatego przywitam je... Chyba nie trafiłem. Biegnij. Czyżby mnie nie goniły?
O, teraz to mnie nie chcą gonić. O nie, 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 nie. Nie w tą stronę. Jasny gwint. Gdzie jesteś? Oj, niedobrze już ze mną, niedobrze. Skoro tak mi źle wychodzi celowanie. I prosto w ogień, rozgrzany chłopak. Chyba przyciągnąłem zombiaki. Dobra, zaraz zobaczymy, co się kryje za zakrętem. Są chłopaki. Dlaczego nie chcecie padać? Ależ ma straszny odrzut ten pistolet. Apteczka się na pewno tutaj przyda, bo widzę, że nie idzie mi najlepiej. Czy to wszystko? Czy ja tego gościa sprawdziłem? Tak. Jeszcze tylko weźmiemy tą apteczkę. No, kombinezon ducha się tu nie sprawdza w ogóle. Dobra, teraz nie będę uciekał od tego niby olbrzyma. Mam nadzieję, że mu zasmakuje granat. Chodź tu, łobuzie, pobawimy się w cykora. No i proszę. Nawet najstraszniejszy mutant daje się jakoś ułaskawić. Uuu. Dobra, zobaczymy. Okej, nic nam nie grozi. Zdaje się, że to wyciekło z tej beczki. Eee, mam nadzieję, że w tym mam trochę więcej amunicji. Tak, i bardzo dobrze.
Czy za tą hałdą coś się znowu kryje? Nie. Wyjście! Bardzo dobrze. Znów zapiszemy. Dobra, wyjdźmy na powierzchnię i zobaczmy, co tam się dzieje w ogóle. Mam nadzieję, że nas nie zastrzelą. Helikoptery latające tyłem. Prawie jak smoki w Skyrim. Czy to są wojskowi? Tak, zdaje się, że wojskowi. Dobra, a jak my się mamy stąd wydostać? Dobra, zobaczmy tędy. Um, chyba tu. O, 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 o. Tylko nie strzelajcie do mnie.
Wspaniale naznaczony. Wyłączyłeś emisję i ciągle żyjesz. Muszę cię jednak ostrzec. Wezwaliśmy kilka wojskowych śmigłowców, żeby oczyściły teren z zombie. Lepiej, żebyś się tam nie kręcił, jeśli nie musisz. Jak będziesz w pobliżu, to zajrzyj do naszego bunkra.
Mam wrażenie, że niewielki oddział ludzi zdecydowanie lepiej poradziłby sobie z tymi zombiakami niż, niż te helikoptery. Co tu się dzieje? Okej, postaram się uniknąć tych snorków. Dobra, co teraz mamy w ogóle do zrobienia? Myślę, że dla bezpieczeństwa zahaczę o naukowców. Zaraz nas coś pewnie napadnie. Zahaczymy o naukowców i zobaczymy, co dalej. Przede wszystkim muszę uzupełnić zapasy. Muszę zastanowić się, co mam dalej zrobić. Z tego co pamiętam, mieliśmy zanieść dokumenty barmanowi. Aczkolwiek jeszcze wiem, że przewodnik, o którym mówiłem na początku, albo nie mówiłem, już sam nie pamiętam nawet, <clears throat> możliwe, że czeka na nas w kordonie. Także będę musiał przemyśleć, gdzie chcę pójść i co zrobić, tak żeby to miało ręce i nogi.
Zobaczmy.
Dobra, porozmawiajmy z Sacharowem. Świetna robota, naznaczony. Teraz, gdy już emisje są wyłączone, będziemy mogli wysłać nowe ekspedycje i zbadać wcześniej niedostępne tereny, a poza tym od tej pory będziemy stosować wobec siebie niezwykle korzystną politykę cenową. Bardzo dziękuję, to będzie bardzo fajne. Mamy nowe zadanie, likwidacja grupy.
E, zajmiemy się może handlem, ale widzę, że czas już się kończy. Także ja to zrobię poza nagrywaniem, żeby już tutaj specjalnie nie, nie zanudzać was. I myślę, że w następnym odcinku już będę wiedział, gdzie chcemy iść i co robić. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.